Cześć, z tej strony Kuba i witam was bardzo serdecznie w moim drugim vlogu. Więc em, pierw już możecie zauważyć, że znowu mnie źle słychać, bardzo za to przepraszam, ale też szybko zacząć, bo nie wiem czemu, a tutaj strasznie laguje. Nie wiem tak czemu, em, ale dobra. Mm, więc tak, dzisiaj chciałem trochę powiedzieć o mojej szkole, więc szybko zacznę, bo tak jak mówiłem, laguje. No i sorry za te mikro, że tak źle mnie słychać, ale dalej nie umiem tutaj nic znaleźć. Tutaj, gdzie masz op-, tutaj, gdzie jest, są opcje, nie mogę nic znaleźć, więc przejdę od razu do rzeczy. Więc tak, e, jedna z najważniejszych rzeczy, które potrzebujemy mieć w szkole, to planer. Już wam pokażę, co to jest. Jest to coś takiego, taka mała książeczka, gdzie wpisujemy nasze zadania. Oczywiście moglibyśmy je sobie zapamiętać, ale niestety mm, nauczyciele po prostu takie coś wprowadzili. No i na każdej stronie jest tutaj mm, jakaś tam ten kraj jakiś jest, o jakimś kraju coś pisze. No i tutaj na przykład y, środek jest, coś takiego, nie? No i praktycznie tak, ym, to może powiem na przykład, o właśnie, ym, chodzę do szkoły, kiedy chodzę, cho-, wstaję znaczy rano o siódmej, czy piętnaście po siódmej, czasami zależy, przeważnie przy piętnaście po siódmej. No i potem, em, jem śniadanie, myję się i wybieram się do szkoły. No i praktycznie tyle. Potem jadę, idę na przystanek, na autobus, jadę gdzieś piętnaście minut do szkoły. Em, no i gdzieś, gdzieś tak, e, dwadzieścia po jestem w szkole, coś takiego. Mm, no i wtedy zawsze mi tak zostaje z dwadzieścia minut, żeby, e, jeszcze sobie tam pogadać z moimi kumplami. E, no więc tak, em, ten. Uff, no sorry. O, to mnie tu wo-, dobra. Em, potem idziemy do mojego tutora, czyli taki główny nasz opiekun, czyli zawsze jak mamy jakiś problem, to do niego zawsze idziemy. Mm, no i ten. Em, potem zaczyna się pierwsza lekcja, czyli o dziewiątej. No i idziemy na naszą pierwszą lekcję. Pierwsza lekcja trwa od dziewiątej do dziesiątej. Em, potem druga lekcja od dziesiątej do jedenastej. I potem jest piętnastominutowa przerwa. Em, od dziesiątej, ej, przepraszam, od jedenastej do jedenastej piętnaście. Potem jest trzecia lekcja od jedenastej piętnaście do dwunastej piętnaście. I potem czwarta lekcja od dwunastej piętnaście do pierwszej piętnaście, tak. No i wtedy jest przerwa taka, tam gdzie możemy sobie zawsze zjeść coś, coś takiego, albo kupować jakieś jedzenie. Właściwie na pierwszej przerwie też można, no że tam nie można wszystkiego zbytnio kupować. Mm. Potem jest przerwa aż do drugiej, czyli czterdzieści pięć minut. I potem jest już ostatnia lekcja, czyli nasza piąta lekcja. Em, no i potem koniec szkoły, wszyscy się cieszą i takie tam. No i to praktycznie wszystko. Em, są dwa tygodnie, week A, week B, czyli tydzień A i tydzień B. I są takie same lekcje, y, w tych tygodniach, tylko że może czasami tam jakieś inne są, wiecie, są tam dni różne, coś takiego. A może wam to nawet pokażę, tylko że to pewnie będzie lagować. Czekajcie, już wam tu pokazuję. Tylko to znajdę. Gdzie to jest? Ja tu nie mam tego wypełnionego, bo sobie nowy planer kupiłem. Trzeba kupić, jak się zgubi. O, tutaj już mam coś takiego. Tu mamy tydzień A i tydzień B. Coś takiego. No i tu po prostu wpisujemy, co mamy. No i tu mamy różne lekcje. Mamy na przykład matematykę, humanistykę, yy, angielski, francuski, na przykład gotowanie, coś tam budowanie z drewna, szycie, chemia, coś tam jeszcze, muzyka, drama, czyli jakby to wytłumaczyć, nie wiem jak to wytłumaczyć, a no nie wiem, ale dobra, drama, nie wiem czy wiecie co to znaczy. <coughs> No i tak to właśnie jest u mnie w szkole. Wszystko jest spoko, dużo tam Polaków chodzi z nami. No i na koniec pozdro dla Hiszpana, dla Kargula, dla Wilka, dla Pieleckiego i dla... I to wszystko praktycznie. I dla Maćka tam może i coś takiego. Nie znacie tych osób, to są moi koledzy, co oglądają te filmy, to dla nich no pozdro. I dla tych, którzy może mnie oglądają, też tam pozdro. Więc um, tak, więc dzięki za oglądanie drugiego vloga. Wiem, że był wcześniej, mm, ale tak, jakoś nie trzeba było czekać aż do soboty, aż on będzie. A, a tak, no chciałem wam powiedzieć trochę o tej szkole, więc tak i tak i tak, potem będą jeszcze dłuższe przerwy i więcej będzie vlogów, bo wtedy nie będzie pomysłów. Ale dobra, em, dzięki za oglądanie. Na razie w trzecim vlogu, który pewnie się pojawi w weekend. Na razie.